Granik olbrzymi to żywa relikwia, potężna, chroniona i wciąż rosnąca gdzieś w głębinach. Już sama nazwa, granik olbrzymi, sugeruje, że nie mamy tu do czynienia z drobną rybką. Występujący w ciepłych wodach Oceanu Atlantyckiego, ten podwodny kolos jest jednym z największych ryb zamieszkujących rafy na świecie. Graniki olbrzymie mogą osiągać długość do 2,5 metra i ważyć ponad 360 kg. Przez większą część XX wieku rybacy cenili graniki za ich rozmiar i mięso. Popyt był tak wysoki, że w latach 90. populacja tych ryb gwałtownie spadła. Prowadziło to do wprowadzenia zakazu połowów na terenie całych Stanów Zjednoczonych, by umożliwić tym niesamowitym stworzeniom regenerację. Dziś spotkanie granika olbrzymiego na wolności to rzadkie przeżycie. Często kryją się w pobliżu wraków statków lub raf koralowych, idealnie wtapiając się w otoczenie, ale kiedy się poruszą, trudno ich nie zauważyć. Ich szerokie pyski i masywne ciała sprawiają, że bardziej przypominają podwodne czołgi niż ryby. Granik olbrzymi to żywa relikwia, potężna, chroniona i wciąż rosnąca gdzieś w głębinach.